Cześć, witam ponownie na moim kanale. Dzisiaj zrobimy sobie krótki film, gdzie sprawdzimy, jak spisuje się tarcza Norton Clipper w ukośnicy Evolution R dwieście pięćdziesiąt pięć S M S plus. Zapraszam. Dobrze, a więc jak widzicie, mam tu starą tarczę, oryginalną tarczę z pilarki, z pilarki ukosowej Evolution. Jest to tarcza o oznaczeniu R dwieście pięćdziesiąt pięć T C T i ta tarcza już zrobiła bardzo dużo cięć zarówno w drewnie, jak i w różnych innych materiałach, czyli w metalu, w aluminium, w jakiegoś P C V C i tak dalej. No już jest naprawdę tępa, nawet tutaj jak przejeżdżam palcami, to tak naprawdę w ogóle nic nie czuć, żadnej ostrości. I teraz tak, potrzebujemy sobie, e, znaczy potrzebujemy, jeżeli chcemy zmienić tarczę w, pir-, w pilarce ukosowej Evolution, to tak naprawdę mamy problem z otworem, e, tym tutaj w tarczy, ponieważ Evolution ma nietypowy otwór o średnicy dwadzieścia pięć i cztery milimetry. Tutaj mamy tulejkę z ukośnicy Evolution oryginalną, która jest właśnie na dwadzieścia pięć i cztery milimetry. Zdecydowałem się na zakup tarczy Norton. E, tak naprawdę jest to nowość, jeśli chodzi o tarczę do drewna z firmy Norton. Znalazłem ją na stronie narzędzia kropka p l. Teraz Wam wklejam link, znaczy nie wklejam Wam linku, tylko wklejam Wam zdjęcie, zrzut ekranu tak naprawdę. I cena, w jakiej kupiłem, to sto złotych z małym haczykiem i to jest niby w jakiejś promocji. Nie mam pojęcia, czy to jest jakaś promocja czasowa, nie ma tam żadnej informacji. W momencie nagrywania tego filmu jest taka cena. Nie jest to żadna reklama oczywiście narzędzia kropka p l ani firmy Norton. Po prostu zobaczyłem tą tarczę, cena wydawała mi się ok i zamówiłem na próbę. Jak widzicie, mamy tutaj tarczę o średnicy dwieście pięćdziesiąt pięć milimetrów, czyli identyczna jak w Evolution. Jest to tarcza, która ma sześćdziesiąt zębów i tarcza, która ma otwór w środku na trzydzieści milimetrów. No i właśnie tutaj pojawia się problem, ponieważ żeby zamontować to do pilarki Evolution, musimy albo kupić sobie takie pierścienie redukcyjne, które teraz też Wam się wyświetlają na ekranie, albo po prostu dorobić sobie tulejkę. No i właśnie te pierścienie, o ile są tanim i łatwym sposobem, to jakoś nie do końca ufam tym, tym pierścieniom i ja tutaj postanowiłem, że lepiej jest dorobić sobie tulejkę i z, przy, z pomocą przyszedł mi tu Olo z kanału Olo siedemdziesiąt sześć. Serdecznie tutaj Olo pozdrawiam i dzięki jeszcze raz. Wejdźcie na kanał do Olo, link macie w opisie, dajcie mu łapę, dajcie mu subskrypcję. I jak widzicie, tu jest tulejka dorobiona przez Rafała. Tulejka wygląda niczym oryginalna, oczywiście różni się tym, że tutaj mamy trzydzieści milimetrów. Bardzo dobra robota, świetna tulejka. Otwieramy sobie tarczę, zobaczymy, jak to wszystko będzie pasować.
No dobrze, powiem szczerze, <laughs> że nie było łatwo wyciągnąć tą tarczę zgrzana taką folią, która w dodatku była przyklejona do tarczy, a nie chciałem nożykiem podchodząc pod folię uszkodzić sobie tutaj od razu tarczy. Mamy tarczę i teraz pierwsza rzecz. Tarcza Evolution ma grubość jeden przecinek osiem milimetra, z tego co pamiętam. Jeszcze ja sobie wezmę suwmiarkę i sobie to sprawdzimy. Ech, dobra. Żeby nie trafić na ząb. No nawet chyba, nawet chyba mniej, powiem szczerze. Natomiast ta tarcza, i to od razu widać i czuć po wadze, ma średnicę, znaczy średnicę, grubość, przepraszam, aż dwa dwa. Tak, i tak jest, dwa dwa. Zresztą zrzućmy sobie na wagę jedną i drugą tarczę i zobaczymy tak naprawdę różnicę już w wadze, bo to od razu czuć. pięćset trzy, pięćset dwa. Natomiast ta tarcza to jest osiemset dwa. trzysta gramów więcej. Naprawdę ciężka tarcza, gruba tarcza. No i sześćdziesiąt zębów. Pilarki Evolution mają mniejsze obroty przez to, że są przystosowane też do cięcia metalu. I piła ukośnica Evolution R dwieście pięćdziesiąt pięć ma tylko dwa i pół tysiąca obrotów. I szczerze mówiąc, tak się troszeczkę zastanawiałem, czy sześćdziesiąt zębów i takie małe obroty, czy to będzie dobre połączenie, czy nie będzie problemu tak naprawdę, że będą za niskie obroty, a za dużo zębów. No, zobaczymy. Zaryzykowałem, nie mam pojęcia, jak to się spisze. Zobaczmy sobie teraz tulejki. To jest tulejka od Evolution, to jest tulejka dorobiona przez Rafała. No i proszę bardzo, idealnie nam pasuje. Nie ma żadnego luzu nawet. Także możemy bezpiecznie zamontować taką tarczę. Oczywiście tarcza jest grubsza, jednak nie powinno to stanowić problemu. No, jest tutaj tulejka troszeczkę zagłębiona. Jeżeli weźmiemy oryginalną tarczę i oryginalną tulejkę, no to tulejka z tarczą jest na zero. Natomiast tutaj tarcza jest troszeczkę grubsza, ale jak nałożymy tutaj nakrętkę, nakładkę, tą przykręcimy porządnie, to nie powinno być żadnego problemu. Przenosimy się do ukośnicy, zamontuję sobie, a tak de facto kolorystycznie pasuje, także <laughs> dobrałem tarczę, która do Evolution kolorystycznie pasuje, nie gryzie się. Zobaczymy, jak będzie z działaniem. Montuję na ukośnicy, zobaczymy jakieś cięcia. Dobra, tarczę mamy zamontowaną, bez problemu, wszystko oczywiście pasowało, więc zróbmy sobie jakieś próbne e, cięcia. Tutaj mamy na początek jakąś deseczkę iglastą i zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Próbujemy.
No tutaj od góry przyznam szczerze, że jest bardzo fajnie. Tutaj coś nam się niedobrego pojawiło, chociaż ja coś na koniec chyba sknociłem tak naprawdę, bo chciałem zabrać tą deskę i chyba lekko ją ruszyłem. Od dołu rewelka. Dobra, robimy jeszcze jedno cięcie, zobaczymy, czy ten tutaj e, takie zadziory się powtórzą. E, no tak, tutaj, na, tutaj przód, znaczy góra i dół, powiedzmy w ten sposób jest idealnie, jednak tu na koniec troszeczkę mi strzępi. Może coś ja mam źle jeszcze w ukośnicy wyregulowane, ale tutaj wygląda bardzo ok. Dobra, przejdźmy do jakiegoś innego kawałka drewna. Teraz sprawdzimy sobie taką kantóweczkę siedem na siedem, też iglasta. No co Wam muszę powiedzieć, to to, że w porównaniu do mojej starej tarczy Evolution, to to cięcie jest po prostu czystą przyjemnością, bo tam to już naprawdę było słabo na tej tępej tarczy. No moim zdaniem jest świetnie. No, a dobra, jednak tutaj coś jest. Ale ogólnie jak na tarczę za sto złotych, to muszę przyznać. No i pamiętajcie o tych obrotach Evolution, dwa i pół tysiąca obrotów. A to jest ten drugi cięty kawałek, czyli standardowo e, ta ścianka końcowa jest troszeczkę jednak wystrzępiona. Dobra, kawałek e, dębu. Nie jest to zbyt okazały kawałek, jak widać, ale spróbujmy sobie go odciąć kawałek tutaj ten pod kątem ścięty i zobaczymy. No i ta sama sytuacja jak z tamtymi deseczkami. Tutaj jest wszystko jak najbardziej ok. Czekajcie, ja tylko to porządnie wyostrzę na tym kawałku. Dobra, przyłożymy palce, żeby łatwiej było wyostrzyć. O, teraz się udało. No i na tej końcowej ściance są wyrwania. Teraz próbujemy z kawałkiem sklejki, grubość osiemnaście milimetrów.
Dobra, od góry tak to wygląda. Tutaj z przodu też bez problemu. Od dołu delikatnie tutaj na początku jakby. No i standardowo na końcu tutaj lekkie wyrwania. Ale ogólnie jak na sklejkę, jak na tarczę za sto złotych jest moim zdaniem fajnie. Dobrze, słuchajcie, ja jestem zadowolony. Nie ma czego za wiele oczekiwać od piły za sto złotych, a według mnie tutaj jest wszystko ok. Oczywiście na tych końcowych ściankach zawsze są jakieś wyrwania. Nie mam pojęcia, napiszcie w komentarzu, czy jest jakiś sposób, jak, się, jak tego uniknąć. Czy to wina tarczy, czy to wina pilarki, czy to wina operatora, bo może być oczywiście i tak. Ja przede wszystkim to, co zauważyłem, to w takie grubsze kantówki jak przecinam, to w końcu to idzie jak w masło, bo na tej tępie, tępej tarczy, no to już tak naprawdę walczyłem sam z tą kantówką i kurczę, coraz więcej dymu było niż cięcia tak naprawdę. Więc jest fajnie. Zamówiłem taką tarczę, stówka, jak za taką tarczę moim zdaniem to jest dobra cena. Nie spodziewałem się Bóg wie czego, jeżeli to miałoby tak ciąć, to jest super dla mnie. Tym bardziej, że ja nie mam jakichś takich prac, gdzie potrzebuję takiej precyzji. Kwestia, jak długo tarcza pozostanie ostra, ale jest dosyć gruba, więc zapewne da się ją jeszcze nieraz naostrzyć. To i tarczy Evolution oczywiście też się nie pozbędę, ponieważ znajdę sobie jakiś zakład, który mi to profesjonalnie naostrzy. Ja przyzwyczaiłem się do tych tarcz Evolution. Fajnie mieć taką tarczę pod ręku, żeby czasami różne inne materiały oprócz drewna przeciąć. Jeżeli będę, jeżeli będziecie mieli jakieś pytania w przyszłości o tą tarczę, jak się sprawuje, zawsze można gdzieś spytać w komentarzu, ponieważ no, będę ją teraz od dziś używać już e, cały czas w mojej pilarce Evolution i zobaczymy, jak się będzie spisywała. Dzięki za oglądanie, pozdrawiam, trzymajcie się, hej.